Cześć, tu Michał, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną Kosmokilc.
Tylko zaraz wejdę.
Tak, zaraz wejdzie, ale powiedz cześć widzom.
Cześć widzowie.
Tak, dzisiaj gram sobie na teleturniej kolejnym niż... innym niż ten. Jak to on się nazywa?
Full block.
Fallblock, tak, Fallblock. Innym teleturnieju niż Fallblock.
Albo color block, nie wiem, czy był color block.
No nie było.
I nie wiem, czy wbi...
No ale, no ale widzowie, naprawdę.
Ja wbijajcie.
No tak, wbijajcie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka z Tower Blocka, bo to się nazywa Tower Block.
Ej, ej. Tower block.
Tak, Tower Block. Color Tower. Color Tower, a nie Tower Block.
Color tower.
Co ja gadam? Dobra, wow! Dobrze, ym, słuchajcie widzowie. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i spadła na sam dół. Wspaniale. Świetnie.
O, hejka.
No dobrze. Whiff, off.
Heart.
Piw, paf. No nie, orety. Nie mary.
Wow.
<laughs>
Tinky Winky. O. Trzeba wejść jak najwyżej. Musimy wejść tak jak...
Widziałeś? Dobra. No nie, no. No dobra.
Zobacz.
Ły. Ej, już.
No. Ej, czemu się śmiejesz?
A, przypadkiem. Lime green, lime green, dobra. Whip. Whip. Ale, ale ryfix.
A ja spadłem.
Dark green, dobrze, słuchajcie. No.
U, chyba spadła.
Wow. Ja jestem na dziesiątym.
Bo tam widzicie kolor blok podobno.
Tak, ale widzowie, może niektórzy chyba nie wiedzą, co to kolor bloka, niektórzy mogą właśnie wiedzieć.
Purple! Pograją Robloxa.
No jeżeli gracie w Robloxa, to chyba znacie kolor bloka, ale naprawdę Tower, Color Tower polecam.
Ej, może,
Ja drugi raz już gram w Color Tower. Zupełnie nie ogarniam tej gierki Color Tower.
może, może gdy będzie sto łapek w górę, no to, no to kolejny odcinek z Color Tower.
Ujejku, jak było blisko.
Dajcie sto łapek w górę, no to kolejny odcinek z Color Tower.
Tak, kolejny odcinek z Color Tower. sto łapek w górę, kolejny odcinek z Color Tower.
Będzie za...
Dobra.
Nie będziemy...
Eee, kolej, e, tak, dzisiaj jest kolejny teleturniej.
Nie będziemy tak przesadzać, że na razie nie będziemy tak...
Nie, o nie, nie. Ojejku, dobra, ale słuchajcie. Naprawdę źle to się kończy.
Na razie nie będzie...
Źle się kończą takie ploteczki.
Naprawdę nie będziemy tak przez...
Byłem na, byłem na chyba na trzynastym, a teraz jestem na, na siódmym.
Orange.
O, ty jesteś chyba jeszcze gdzieś indziej niż ja. Ty jesteś chyba jeszcze ni- niżej niż ja. Dobra. No ale mega źle. Nie wiem, czy to jest. Jejku, ale ja zrobiłem źle. Teraz to bym już pewnie skończył. Tylko się zaraz skończy, się skończy, się skończy. Tak jak w tej piosence Matrunera. Ale się kończy, się kończy się dziś. I nie ma już, nie ma już. <laughs> Pamiętacie tą piosenkę, jeżeli oglądaliście Matrunera? Możliwe, że wiecie, co to za muza. Ja oglądałam tą muzę. Ja słuchałam tej muzy. Była fajna. No dobrze. T, W, no tak, ale... O dobra, live. Dobrze, ale nawet się... Nie wiem, czego spodziewać. Ja jestem na piętnastym, a ty na którym?
Padłem.
White!
Jest white. White.
Witche. Whajte. Ojejku, ale mega stres, słuchajcie.
No.
Boże, to jest...
Ty, żółty.
Dobrze, a ja miałam... Ja jestem już na dziewiętnastym.
O.
Dobrze?
Blue.
Czy jest blue? Jest blue, dobra.
A ja muszę się przeteleportować.
No ale dobrze.
Mam za duże lagi na tym tym.
Ur. Jejku. Stres, ale widzowie, stres mega wielki. Słuchajcie, bra, e, Kosmokirc wszedł gdzie indziej. Kosmokirc wszedł gdzie indziej. Kian, Kian. O dobra, mam Kian, dobra. Ja gram sobie dalej na Tower Blocku. Kuba, możesz przyciszyć tę muzę?
Okej.
Dobrze, no i słuchajcie.
O!
No ja naprawdę, ja na...
Na kolor bloku też jest dark blue. O, teraz. Tworzyło się.
O, dobra, jeszcze sobie wejdę kawałeczek, no i tutaj sobie stoję.
O,
No dobrze. Dobra.
o, ona wygrała ta z pizzą.
No ale naprawdę, dobrze, ale... Ale naprawdę, jestem już mega daleko. I... Kian, Kian. Stres.
Ja,
A słuchajcie, widzowie, stres jest mega wielki w ogóle. W ogóle, jeżeli nie wiecie, co, co to za stres, to ja, to ja mogę wam to wydo...
ja
Teraz to był większy stres niż, niż poprzednio.
White.
Green, dobra, zwykły green, okej. Ja jestem na trzydziestym trzecim już.
Orange. Orange.
Michal Kirc, ale urwał. O, blue, super, dobra. Tam jeszcze był jakiś blue. Tam był blue, tam był blue. No dobra. Mnie teraz interesuje to blue.
Red.
Orange. Pink.
Ja by...
Może jeszcze sobie o milimetr. A, dobra, o milimetr. A jeden spadł.
No, no, spadłem. A to jest walka z nimi. Jaki stres.
No, u mnie jest chyba...
Pink. Pink.
O, dobra. Ja mam, miałem już na magentę wejść i chyba źle postąpiłem. O, dobra. Co mogłem sobie wejść? Tam był kiem. Tak, tam był kiem. Jestem na czterdziestym. Którymś. O, dobra, dobra.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Słuchajcie, widzowie, bo naprawdę... Dzi...
Koniec czasu.
Dobrze.
Przestał już tańczyć. Purple.
O, dobra.
Purple jest zbyt dużo. Jak to możliwe?
U! Ulga. Co za ulga, widzowie, co za ulga.
No! Przypadek
Dobra, my się widzimy za krótką milkę. Dobrze, widzowie, wróciłem po małej milce. Jeżeli nie wiecie, jaki teraz był kolor, a na pewno tego nie wiecie. No i spadłem na...
to był.
Teraz to bym już pewnie... O, dobra. Jeżeli nie wiecie, przed chwilą była magenta. Magenta była. No i...
Zostały tylko jeszcze trzy osoby.
Orety.
Ciekawe.
Dobra.
O, łysa dziewczyna. Łysa dziewczyna.
Dobra!
Co? Przeszedłeś? Całe? Przeszedłeś całe?
Tak, widzowie, no. Przeszedłem całe z tego z Tower Blocka, no.
Na odcinku?
Lobby, lobby, trzeba wrócić do lobby. Uwaga. Dobra, wróciłem do lobby. Em, no dobrze, widzowie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka z Tower Blocka, tak. E, żebyście nie przegapili żadnego kolejnego odcinka z Tower Blocka. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I Kos- Kosmokirc też się żegna.
A Lubka. Lubka.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.